Cześć, przywitaj się z wszystkimi.
Cześć.
No, to jest mój pomocnik na dzisiaj. Człowiek młody, który też jeździ tym autkiem. A tam, jak widzicie, jest młoda dama, w sumie dwie młode damy, które też tym autem podróżują, także nie ma lipy, musi być bezpiecznie. Robimy wszystko, co w naszej mocy, przepraszam. Witam wszystkich bardzo serdecznie po świątecznej przerwie. Od razu zabieramy się ostro do roboty. Pacjent Astra, Opelek dwa tysiące, nie wiem, piętnasty chyba rok. E, silnik jeden sześć już zgazowany. I mamy tutaj taki przegląd zrobić pozakupowy. E, autko wyjątkowej osoby. Może się nam uda tutaj nagrać tą osobę, ale do rzeczy. Pierwsze co, wyciek płynu z układu chłodzącego. E, no i tak na dobrą sprawę chyba mamy już wytypo-, znaczy wytypowałem sobie podejrzanego już wcześniej, bo widać było, że agregat A B S tam jest cały mokry i cieknie tak jakby z płynu, z, ze zbiorniczka. No i zobaczcie się tutaj taka brzydka, brzydka szrama, która na pewno pod wpływem temperatury i ciśnienia w zbiorniczku się rozszerza. Zgadzałoby się to też z poziomem płynu, ponieważ to tak mniej więcej do tego poziomu ubywało. No a druga sprawa, która jest bardziej dla mnie niepokojąca, to jest kolor tego zbiorniczka i to, co się znajduje tam w środku. Będziemy robić płukankę układu. No tutaj z tym zbiorniczkiem już nic nie zrobimy, ale on jest zaszlamowany. Troszkę mnie to martwi. No ale nic, czasu też dużo nie mamy. Mamy tylko dzisiaj kilka godzin na to autko, także zobaczymy, jak to będzie. Jest i nasza wyjątkowa klientka. Cześć Kornelia. Doglądasz? No robimy, robimy, jeszcze troszkę zajdzie, także nie, nie musisz się niecierpliwić, tak? Naprawiamy autko? Naprawiamy, tak? Słuchajcie, jeśli chodzi o hamulce, zobaczcie, w jaki sposób starły się klocki hamulcowe. Porównajcie sobie grubość tutaj klocka na dole, zwłaszcza wewnętrzny klocek i u góry. Starły się pod skosem. Eee, one ostatnio ponoć piszczały już te klocki. Nic dziwnego, skoro się tam, wiecie, przekosiły, to mogą się też blokować tutaj. Albo się zablokowały i dlatego się przekosiły. Ok, to mamy z głowy, bo wymieniamy wszystko, także czyścimy jarzma, wymieniamy, smarujemy.
Jeśli chodzi o spód auta, no to co, tak jak wam mówię, tutaj wiszą krople z płynu, ale to tylko dlatego, że tam zbiorniczek żeśmy odpinali. Ten wyciek z silnika tam spod, spod chłodniczki oleju, tam nawet nad bagnetem widać krople wisi. <clears throat> Więcej nic tutaj nie zauważyłem. Niestety tym wyciekiem nie zajmiemy się dzisiaj z braku czasu. Robimy tylko to, co, że tak powiem, ma bezpośredni wpływ na bezpieczeństwo i, i żeby można było tym autem wrócić spokojnie siedemset czy sześćset parędziesiąt kilometrów do domu. Ale jest ok. Nie ma tutaj żadnych, wiecie, takich mocnych uchybień. Wszystko się trzyma, wszystko się trzyma kupy, jak owsiki. No co, każdy się pewnie spodziewa, że to jak Opel, to pewnie gnije. Nie, nie ma, nie ma tragedii. Wszystko jest w bardzo fajnym stanie. Są jakieś takie, wiecie, rdzawki, naleciałości, ale na tle innych aut, konkurencji i tak dalej nie wygląda to najgorzej. To są naprawdę sporadycznie gdzieś tam występujące e, naleciałości takie. Oprócz tego nie widać, żeby było auto jakieś pogniecione, po, pokrzywione. Spójrzcie na rurę wydechową. Nie ma tutaj nic, żadnego nagaru, żadnej sadzy, także myślę, że ze spalaniem oleju też nie będzie dramatu. Ten silnik to jest jeden sześć szesnaście X E R, czyli ten sto piętnastokonny. Zmienne fazy rozrządu. No co, instalacja gazowa założona świeżo, przejechane dopiero tam przeszło tysiąc kilometrów, może, może trochę więcej, może dwa, ale, ale oczywiście po zakupie. No i co, myślę, że udało się jakoś to kupić nie najgorzej, w fajnym stanie. To wszystko takie, wiecie, no, no na miejscu wszystko jest, nie, nie ma w zawieszeniu zero luzów, wszystko się trzyma sztywno, autem się prowadzi, naprawdę się tak, wiecie, takie zwarte jest i zbite. Jest ok, także robimy hamulce, serwis olejowy. Ten zbiorniczek mamy załatwiony już, w sensie taki, że założony, a ja Wam pokazywałem, że on jest pęknięty i cieknie, ale to, to nie było chyba jednak to miejsce, które, które ciekło. Tutaj mamy prawdziwego sprawcę. O, popatrzcie się tutaj pod moim kciukiem. Tutaj widać, że ciekło. No tak czy owak jest pęknięty i tyle wywalony. Myślę, że już z ubywaniem płynu nie będzie problemu. Tym wyciekiem zajmiemy się już na spokojnie, jak auto przyjedzie na kilka dni.
Przejrzymy rozrząd, niby po fakturach jest wszystko, wiecie, tam niedawno wymieniane, ale, ale wartałoby się zastanowić też nad zmianą kół zmiennych faz rozrządu. Jest taka przypadłość, którą to auto ma, że ma takie po prostu przy trzech tysiącach obrotów takie delikatne, wiecie, zająknięcie i z powrotem ciągnie. Powyżej trzech tysięcy obrotów to nie występuje. Przy jeździe takiej ze stałą prędkością i obciążeniem też nie występuje, tylko właśnie przy przyspieszaniu w okolicach trzech tysięcy obrotów występuje takie delikatne przyhamowanie i ruszenie. Będziemy robić rozrząd, to myślę, że, że na sto procent będziemy też robić e, zmienne fazy, zawory, ale tak jak mówię, to nie dzisiaj. Dobra, płyn mamy uzupełniony, jeśli chodzi o chłodzenie. Do silnika będzie wlewana płukanka. Pomimo że no nie jestem jakimś tam e, przeciwnikiem tych, tej chemii oczywiście wlewanej do silnika, ale czasami e, zauważyłem, zauważam taką tendencję do przypisywania temu specyfikowi e, jakichś takich cudownych właściwości, których oczywiście nie ma. E, może pokrótce Wam opowiem co i jak. Patrzcie się, mamy taki silniczek, który jest w fajnym stanie, czyli widać, że porządny olej lany, pewnie też e, zmieniany regularnie. Być może ktoś po prostu, być może ktoś po prostu to, o to rzeczywiście dbał. I teraz, czy jest sens wlewać za każdym razem, jak e, wymieniacie olej, taki specyfik bądź też inny, bo żeby tu nie było, że robię jakąś reklamę czy antyreklamę, nie. Wlewam to, gdyż uważam, że raz na jakiś czas profilaktycznie, zanim się coś stanie, oczywiście jak najbardziej. To jest tylko moje zdanie, więc proszę tam zrozumieć, że wyrażam tutaj swoją własną opinię, do której mam, wydaje mi się, prawo. Natomiast e, jeśli już silnik jest zajeżdżonym trupem, bądź też, no nie wiem, macie silnik w dobrym stanie i chcecie za każdym razem to wlewać, hmm. czy to ma sens za każdym razem wlewać to, pomimo że robicie wymianę oleju, czy na przykład macie nowe auto i wlewacie od samego początku? Czy to zaszkodzi? Pewnie nie, ale czy to pomoże? To tak jakbyście sobie za każdym razem codziennie robili lewatywę. Czy jest taka konieczność? Hmm. Odpowiedzcie sobie sami. Natomiast tak, oczywiście, kiedy kupujemy auto, nie wiemy, co tam w środku do końca jest. Raz na jakiś czas profilaktycznie, aby nie dopuścić do jakichś tam odłożenia się dużej ilości tego nagaru, jak najbardziej polecam. Natomiast jak mamy już gnój w silniku, taki, że wiecie, palca nie, nie, nie idzie włożyć, albo śrub nie widać, łby śrub zarośnięte, Takiemu silnikowi już myślę, że niewiele pomoże. Dobra. Także podsumowując mój wywód na temat chemii wlewanej jakiejkolwiek, czy to są płukanki do silnika, czy to są płukanki układu paliwowego, najlepiej nie ma innego sposobu na ochronę i wydłużenie silnikowi życia niż regularna wymiana oleju. Naprawdę regularna. Też nie ma co szaleć i głupieć w, w, w kierunku jakiegoś, nie wiem, wlewania olejów o parametrach, których silnik w ogóle nie potrzebuje, bo też, a wymiana go na przykład co cztery lata, to też jest głupota. Regularna wymiana oleju, najlepiej z normami takimi, jak ma mieć silnik, a jak już się coś stanie, bo nie wiem, bo nam bierze olej, czy nam coś tam się dzieje z układem na przykład wtryskowym i my dolewamy. Czasami owszem, są to bardzo, że tak powiem, sporadyczne przypadki, kiedy dolanie czegoś do paliwa pomoże. Ale czy pomoże na dużą, dłuższą chwilę, nie wiem. Jeszcze nie spotkałem się na, na żeby, nie wiem, na wyrobione panewki pomogło wlewanie, czy wyrobione pierścienie, czy porysowane tuleje przytarte pomogła jakakolwiek chemia, czy to ceramizatory, czy inne cuda na kiju. Także z rozsądkiem podchodźcie do tego wszystkiego, dbajcie o te auta od samego początku, nie dopuszczajcie do tego, żeby zarosło syfem i nagarem. Nie dajcie sobie wmówić, że olej trzeba wymieniać co czterdzieści czy co pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, czy co trzydzieści i wszystko będzie ok. Znaczy wszystko nie będzie ok, bo w tych nowszych autach nie może być ok, ale na pewno będzie lepiej niż y, zagrzybić silnik, zasyfić, a później go płukać. Słuchajcie, ten silniczek się nam płucze, chodzi sobie na wolnych obrotach, a mnie przyszła taka, taka myśl do głowy, żeby wam się podzielić się w ogóle takim swoim przemyśleniem, bo często tutaj sam też piętnowałem takie właśnie nieuczciwe zachowania, czy tam jakieś poukrywane rzeczy w autach używanych, kupionych przez moich klientów. Ale słuchajcie, też czasami ludzie przesadzają też w drugą stronę, tak? I to trzeba mieć też tego świadomość. Jak już wam wcześniej wspominałem kiedyś, to tak niechętnie to robię, żeby tam gdzieś tam komuś pomagać wybierać samochód, ale zdarzało mi się czasami, częściej wcześniej, teraz już, już rzadziej. Natomiast też właśnie o to, jak ludzie przesadzają, że ktoś jedzie oglądać kilkunastoletnie auto i myśli, że jest w salonie, tak?
Myśli, że jest w salonie i e, na przykład podmalowany błotnik czy obtarty zderzak e, dyskwalifikuje takie auto. I umówmy się, że często to nie były auta premium, w sensie takie za kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy złotych, tylko to były takie, wiecie, jakieś takie auta dla ludu, popularne. E, No i właśnie mierzenie grubości lakieru i tam gdzieś coś nie pasowało na jednych drzwiach czy błotniku. Auto ma dwanaście czy piętnaście lat i ktoś mówi, że on takiego rozbitego auta nie chce, także w tą stronę też to działa, podobnie z mechaniką czy z, z wszystkimi podzespołami. No jednak niestety decydując się na auto używane, e, trzeba mieć świadomość, że ktoś tym jeździł i ktoś to eksploatował i w jakimś stopniu się to zużyło, tak? Oczywiście kiedy mamy pękniętą skrzynię biegów i sklejoną czy zespawaną z dwóch, czy wyciętą ćwiartkę w aucie i zespawaną, a wy o tym nie wiecie, no to to jest jak najbardziej oszustwo i takie rzeczy nie, nie mogą mieć miejsca, nie powinny mieć. Ale jeśli na przykład jedziecie auto oglądać za piętnaście, dwadzieścia czy tam ileś tysięcy i nie wiem, okazuje się, że przednia szyba czołowa jest nieoryginalna i pomalowana maska, nie ma na tym szpachli, jest to zrobione w miarę uczciwie, no to też uważam, że nie ma się co sensu wygłupiać i, i oczekiwać, że ktoś wam po prostu, że ktoś kupił na zachodzie Europy auto i ono po prostu stało pod pierzyną, przykryte w garażu, ktoś je tylko, wiecie, picował, malo, no, pastował i dbał, a, a wam sprzedaje po prostu oryginał igiełkę nienaruszoną. Także tutaj w tą stronę też to działa. Byłem świadkiem właśnie w kilku mm, takich próbach zakupu właśnie, że, że coś tam klientowi mówię, że ok, auto jak najbardziej, no ale tu, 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 tu jakieś drobne rzeczy wypunktowałem, no i ktoś później, ktoś później po prostu jest przestraszony, bo jak to możliwe, że jest błotnik pomalowany czy maska pomalowana w aucie, które ma piętnaście lat. A jeszcze jedna uwaga na temat Opla. Tam pod spodem te żeberka to jest sterownik silnika. Słuchajcie, w końcu poszli do łba po rozum i zdjęli to z kolektora e, ssącego, bo we wcześniejszych e, silnikach to było montowane tutaj w tym miejscu mniej więcej, co jest e, instalacja gazowa, wtryskiwacze. No i oczywiście e, to, że ten sterownik tam padnie, to była tylko kwestia czasu. Wszystko się po prostu nagrzewało do takich temperatur, że to musiało. Więc coś tu przemyśleli jednak, jest to zdjęte na, na bok. Sam to kiedyś tak robiłem właśnie, że jak był sterownik uszkodzony, zresztą to nie tylko Opel, żeby nie było, czy Fiat, czy, czy Opel, to na przykład ściągałem ten sterownik stamtąd i przenosiłem go tutaj gdzieś na bok, dorabiając jakiś uchwyt i prowadząc dodatkową masę, bo najczęściej to jakoś tam było przykręcone. No i wiecie, żeby, żeby to się wszystko nie nagrzewało, nie? Także jak był sterownik już po naprawie, zawsze montowałem to na, na bok.
Często też bywało tak, że nawet jak sterownik świrował na samym początku tam, po przeniesieniu na bok, e, przynajmniej na jakiś czas był spokój. Patrzcie się, spuszczamy olej. I rzeczywiście nie jest najgorzej. Nie leci czarna smoła, widzicie w środku, gdzie ten struga jest tak jakby cieńsza, nawet przebija nam się światło. Także pomimo, że ta płukanka tam była, prawdopodobnie ona tam niewiele musiała płukać. Silnik nadal jest pomimo stu osiemdziesięciu chyba tysięcy przebiegów, nadal jest po prostu czysty w środku.